To tam z parteru wszystkie dźwignie masz obstukane?
No jeszcze takie potem MMA, to główniejsze, bo to tak się to robi.
A wyjścia?
Z gardy i z tego tak.
Przejścia? Pokaż, jak przejść gardę.
Albo tu.
No.
Ten. Boczne.
No, z bocznej jakie masz dźwignie?
Klucze, te kimury.
No.
Jakieś trójkąty. Albo jeszcze coś.
I tak zabierasz nogę, tak?
No, bo boczne.
Spróbuj sobie jeszcze zrobić coś takiego. Masz długie łapy. Tylko uważaj na...
Trójkąt.
Uważaj nie, na balachę. Patrz, masz. Gość mocno ściska biodrami, nie? Znaczy to, no i przechodzi udrami. Że sobie robisz tu kreację przestrzeni. Widzisz? Ale tu go trzymasz, albo tu go trzymasz. Tylko jak tu go trzymasz, to uważaj na balachę.
No.
Albo najlepiej go, wiesz, trzymasz tu, żeby nie.
No, dokładnie.
I przechodzisz, przechodzisz, widzisz?
Skłaczesz się.
O. I kolano na biodro, bo biodro rozpychasz mi ten. O, widzisz? Wiesz, bo to niby w dupę się daje, a tak naprawdę ty blokujesz miednicę, bo każdy, tak samo jak, wiesz, jak ty mi dajesz kolano, to wiesz, każdy będzie uciekał tu, miednicą. No nie? I tu go rozciągasz, to jakby się odpychał od rąk. O, wiesz. Tylko połóż się i przygniesz mi jedną nogę, żebym ja już jej nie wytęł. O, i teraz, hop. Widzisz, bo ja jej nie mogę unieść. Dobra. I ty masz długie łapy i na prostych wąsko. Tak jak trzymasz gardę, tak samo tutaj w gardzie też wąsko ręce, wąsko ręce. Trzymasz łokcie przy tym, przy ciele praktycznie. O właśnie, o właśnie, o właśnie. Spróbuj sobie też tak, wiesz jak dać ręce? Tak, tak.
Pachę.
I wyprostuj. O, widzisz, od razu mi się nogi rozpinają, widzisz?
Aha.
O. Na długich łapach i to jest takie dyskomfortowe nawet, wiesz, kciuki, tu masz te węzły.
Biegać. Nagrywaj to. Biegać, biegać, biegać. Dzisiaj wieczorem pan Michał będzie biegał. Biegał, natleniał swoje duże mięśnie. Będzie jadł żelki i będzie się natleniał. Musisz być bardziej stabilny. Nie możesz tak sobie, wiesz. Bo ja nie, wiesz, ja nie, za dużo nie uderzyłem, ale jak uderzał, to rzeźnik.
Tak, tak.
Widzisz, nie możesz mu to...
Przerobi teraz.
Musisz to przerabiać
Tak.
na tyle dobrze, że tak jak w stójce kontrolujesz oddech, potrafisz skontrolować przebieg walki, tak samo tutaj. Też musisz wiedzieć, kiedy odpuścić, kiedy odpocząć, kiedy się natlenić w walce. Nie możesz cały czas cisnąć, cisnąć, cisnąć. I kombinować, kombinować. Jak nie to, to to. No i tam wiesz, to będzie 6 minut, wiesz? Po minucie będzie się zmieniać, nie? Gotowy?
Jeden.
Jedziemy. Bez kopnie jest standard. Widzisz, to jest to przeciwcianie.
Łapy w górę. Nie pokażesz zmęczenia. Nie, nie, proste. Nie pokażesz zmęczenia. Teraz jesteś aktorem. Nie ma zmęczenia. Nie ma, nie ma, nie ma. Nie pokazuj zmęczenia. Nie pokazuj, sędziowie się patrzą na ciebie. Jeszcze możesz 5 takich zrobić. Trzymaj, trzymaj. Machamy do publiczności, tak? Pozdrawiamy mamę, tatę, dziecko w telewizorku. Jeszcze 10. Wytrzymaj, wytrzymaj. Wytrzymaj, jeszcze 5, jeszcze 5. To jest właśnie jak jeden drugiemu daje.
Mhm.
Bo by było bez sensu, jak ja bym cię w każdej z tej pozycji trzymał.
Kurwa, co?
To ty byś raz, żebyś się nie uczył, a dwa byś sobie rył beret, że jesteś słaby.
Mi się spiął bez sensu.
Nie, no jeżeli się cały czas się, wiesz, demoralizujesz w głowie, kurde, ale jestem rzodki, nic mi nie wychodzi, wiesz. A masz miesiąc czy 2 miesiące do walki, to jest bez sensu, dlatego dobór sparring partnerów, ludzi do treningu jest tak samo ważny jak, wiesz, jak odżywianie, tak i dalej, bo Wiesz, najgorzej to mieć takich ludzi właśnie przypadkowych, zbieraninę.
Najgorzej wiesz, robić dochodzeniówki po minucie, oni się tłuką i są tutaj, a ty się tyrasz.
Nie, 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 ja nie robię takich dochodzeniówek, chyba... Nie, robię, ale wiesz, z ludźmi, którzy przychodzą mi tu pomóc.
Robisz? Aha.
A nie przychodzą, żeby się wyżyć.
Aha, no to różnica.
Wiesz, bo to jest różnica, jak ty siedzisz w środku, a ktoś na świeżości wpada.
Co minutę, tak.
Tak, ja tak jeszcze miałem... W Stanach jak byłem, tak sobie głowę poryłem, że wiesz, gość, który jak przyjechałem tak na świeżości, to w ogóle nie istniał, no nie?
Aha.
A w sparingu obalał mnie, wiesz, robił wszystko. Więc ty po pewnym czasie sobie myślisz, wiesz, co jest ze mną nie tak, wiesz, ciężko trenuję, a jest coraz gorzej.
To się robię, po co ja trenuję? No właśnie, o to chodzi.
Nic mi nie wychodzi, wiesz, nic nie działa, a to jest, jesteś zarżnięty.
Przemęczony.
Chodzi o to, żeby się pobawić techniką. Jeden drugiemu, widzisz, daje ci wyjść, wiesz, ty wychodzisz i cały czas masz świadomość, że coś robisz, coś działa, no nie? I to robisz.
Kombinujesz wtedy, kombinujesz, a nie wiesz, myślisz, że to nie wychodzi, tego nie robisz.
No. Dlatego taki, wiesz, workoucik jest git.
Fajnie.
No. Wieczorem bieganie.
Czułem bieganie, sprawdzimy. Dyszkę do maratonu.
Nie, musisz biegać, musisz biegać, Michał, bo Mike Tyson powiedział, że każdy prawdziwy mistrz musi tam ileś mil przebiec.
Muszę rano będę biegał teraz, bo to wiesz. Aha.
Codziennie albo parę razy w tygodniu.
No.
Naprawdę, bieganie dużo daje.
Jesteśmy po pierwszym treningu, miałem być lekki techniczny, tak mnie trochę zmęczył. Obnażyliśmy trochę błędów, nad którymi muszę w domu pracować, ale zrobiliśmy całkowicie inny trening niż robię u siebie, więc super, cieszę się bardzo z tego powodu. Co będziemy dalej robić?
No teraz jedziemy na obiad, jakiś rest i wieczorem mamy trening biegowy na stadionie, bo jak wcześniej już mówiłem w trakcie treningu, biegać, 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 dużo mięśni, mało tlenu, ale to wszystko jest do nadrobienia.
Biegać. Mhm.
Zresztą Michał sam mówi, że nie trenował typowo pod parter, tylko trenował pod swoje ostatnie zawody i przez to są te braki. No i będziemy działać, będziemy pracować dalej. Dzisiaj bieganie, jutro górki, jutro też.
Na jutro mamy niespodziankę, szykuje się super odcinek, ale to zobaczycie, nie będziemy nic zdradzać.
Tak.
Jeżeli wypali, to będzie świetna sprawa.
No i do następnego.
Do następnego razu, hej.